Pięćdziesiąt minut i ta nieprawdopodobna tutaj chęć odegrania się za to zero cztery z poprzedniego sezonu.
Wrocławianie udanie wypadli w dwóch ostatnich meczach. Kapitalnie zaprezentowali się przed tygodniem w Poznaniu, wygrywając z Lechem trzy do zera.
No tak, we Wrocławiu na pewno wszyscy jeszcze... Losowanie zapytał jeszcze Duszana Kuciaka, którą połowę wybiera.
Formę Śląska miał zweryfikować mistrz rundy jesiennej, zespół, który do tej pory nie przegrał na wyjeździe i w każdym meczu sezonu strzelał bramkę.
No, spektakularnie Kosecki, jak to rozwiąże? Zejście Kowalczyka, Socha, Ćwielong,
Wrocławiu jednak Legia nie zdobyła, co ważniejsze, wraca ze stolicy Dolnego Śląska na tarczy.
czysta interwencja Gola, Furman, Gol, czwórka, piątka piłkarzy Legii, Ljuboja, Kosecki.
Początek meczu nie zwiastował wygranej gospodarzy. Duże problemy z powstrzymaniem skrzydłowych Legii mieli nasi boczni obrońcy Mariusz Pawelec i Tadeusz Socha.
Bardzo ładnie. Naprawdę potrzebujemy tych dużych emocji, fajnych akcji, jakości na koniec rundy jesiennej.
Z każdą kolejną minutą jednak nasi defensorzy nabierali pewności i wspólnie ze środkowymi Tomaszem Jodłowcem i Marcinem Kowalczykiem rozegrali chyba najlepsze zawody w sezonie.
Ljuboja i Kowalczyk, Ljuboja do prawej nogi, Ljuboja, Kelemen broni!
Blok defensywny był najlepszą formacją, nie jak w poprzednich tygodniach piętą achillesową.
No bardzo groźna akcja oczywiście drużyny warszawskiej, Ljuboja w dobry Tutaj y, ułamek sekundy więcej i dwadzieścia centymetrów miejsca więcej, to szukałby przełożenia do lewej nogi, bo tak zwykle czyni.
Bramkę na wagę trzech punktów Śląsk zdobył w pięćdziesiątej szóstej minucie po strzale Jodłowca. Waldemar Sobota wywalczył rzut rożny, do kornera podszedł Sebastian Mila.
Natomiast tutaj już zdawał sobie sprawę, że Rożniku Sebastian Mila.
Kapitan jak zwykle perfekcyjnie dostarczył piłkę w pole karne, a tam świetnie spisał się były polonista Tomasz Jodłowiec.
Dośrodkowanie dobre, gol! Tomasz Jodłowiec, pięćdziesiąta szósta minuta, Śląsk Legia, jeden do Ładowania piłki do Ljuboi, niepilnowany Radowicz, okazja Legii, no i odbiła się piłka od ochraniacza Radowiciowi.
Kolejne minuty meczu były nerwowe, Legia miała swoje okazje, ale obrona, Marian Kelemen i cały zespół w postawie, w defensywie zasłużyli na ogromne słowa uznania.
No odbiła się, bo to fragment gry, to już do piłkarze Śląska przyzwyczaili.
Radość z wygranej nad Legią miesza się z niepewnością dotyczącą osoby Sebastiana Mili.
No chcieli w dniu dzisiejszym zrehabilitować się drużynie warszawskiej i myślę, że zaczną trochę inaczej, bo poprzednie mecze już w pierwszych minutach stracili pierwszą bramkę, chyba w dwunastej czy trzynastej minucie już było dwa zero i jeszcze potem czerwona kartka i szybko stracona jeszcze w pierwszej połowie trzecia bramka i praktycznie było po meczu.
Kapitanowi Śląska w czerwcu kończy się kontrakt, a negocjacje na linii zawodnik-klub od dłuższego czasu utknęły w martwym punkcie. Mila przyznał, że po powrocie z wakacji od stycznia zacznie sobie szukać nowego klubu.
Myślę, że w dniu dzisiejszym będzie inaczej i do końca będą